Po ogólnym wywiadzie możemy przejść do czynności pierwszych już podczas wykonywania zabiegu, czyli demakijażu skóry twarzy. Wykorzystamy do tego celu oczyszczające mleczko w formie żelu. Zawartością produktu są bogate substancje w ekstrakty melisy i bambusa oraz delikatne emolienty, dzięki czemu możemy wykonać też pielęgnację oraz demakijaż okolic oczu. I najpierw sobie nasączymy płatkami kosmetycznymi okolice oka, aby rozpuścić makijaż nawet silnego makijażu, jakim potrafi być wodoodporny, ponieważ mleczko sobie świetnie z tym poradzi. A dzięki zawartości właśnie emolientom nie będzie absolutnie agresywne. I przytrzymamy sobie do momentu demakijażu twarzy, szyi, dekoltu. Aplikujemy mleczko najpierw na twarz, szyjkę i dekolt, delikatnie rozmasowując oraz usuwając makijaż oraz delikatne zanieczyszczenia na skórze. Tę czynność powtarzamy nawet dwukrotnie, aby umiejętnie oczyścić skórę i pozbyć się wszelkiego rodzaju złogów czy nawet toksyn po całym dniu.